Cześć wszystkim! Właśnie dostałam paczkę od Artistiko, gdzie jestem w design teamie z nowościami, z kolekcją zimową. No i chciałam Wam właśnie pokazać, co kryje ta paczuszka od Artistiko. No więc tak, wypełniacze, żeby tutaj nam się nic nie zniszczyło. Odkładamy na bok i w środku same cudowności. No i teraz tak, jeżeli chodzi o H D F-y, to jest masa nowych dodatków H D F do, do kartek, do projektów malutkich, niemalutkich. I mamy tak, fajne takie choineczki, mniejsze właśnie do kartek, czy do jakichś takich tagów świątecznych, mniejszych projektów i większe. Takie fajne, one są trochę takie mroczne, takie nieregularne. Bardzo ciekawe choinki, takich jeszcze nie widziałam, bardzo mi się podobają. Domki, domki też zimą zawsze, zawsze się przydadzą, kamieniczki. Mamy piękne ażurowe ramki, które od razu mi się rzuciły w oczy, z kwadratem, z kółkiem i taka, nie wiem, mi się to kojarzy z pucharem. Więc zobaczcie, jak to wygląda dokładnie w środku. I się składa z dwóch elementów, czyli z tego wnętrza. Można użyć to razem, można użyć to osobno. Można tutaj nakleić na przykład papier ryżowy, resztę pomalować, więc też daje tutaj w miarę dużo możliwości. Można też to powiesić, tak? Nawet tutaj w tej takiej ażurowej ramce jest taka dziurka, więc nawet jeżeli ktoś będzie chciał, to można zrobić z tego jakąś ciekawą bombkę i, i, i to powiesić, więc dużo, dużo możliwości to daje. Piękne ażurowe, ażurowe elementy, jeszcze pachną nowością, jak otworzyłam. Mamy mini tagi, takie bardzo mini, mini, mini zawieszki. No i te mini choineczki, jak widzicie, nawet będą do tych tagów, do tych tagusiów, do takie tagusie pasować. Są banerki. Banerki takie w kształcie bardziej prostokątnym, w kształcie trójkątnym, więc też jak najbardziej do prac świątecznych, ale nie tylko, też do różnych prac dziecięcych. To, co uwielbiam, czyli reniferki. Też w jednym opakowaniu są cztery sztuki, większy i mniejszy. Kominki bardzo świąteczne, łyżwy, rękawiczki, tu jeszcze inne domki, zaraz wam porównam. Te są bardziej domki, to co pokazywałam poprzednio, to są bardziej, e, bardziej kamieniczki, tak? I te domki można też sobie powiesić. Tu są takie bardziej kamieniczki.
Zestaw bombek i zestaw bombek jest w takim sopelkowato-owalnym kształcie i on, te bombeczki i te bazy to jest to samo, tylko właśnie powiększone. Także w taki sposób to wygląda. Malutkie bombki i bazy bombki. I bazy bombki są w trzech wymiarach. Są w wymiarze dużym. Ten wymiar duży to ma około dwudziestu pięciu centymetrów. To tak na oko Wam wymierzam. Ta mniejsza ma około dwadzieścia i ta najmniejsza będzie miała z piętnaście, tak mi się wydaje. Może nawet troszeczkę mniej. Także są trzy nowe rodzaje bombek. Zaraz, żebym tak wam pokazała dużą. Duża, mniejsza i najmniejsza. No i w zależności od tego, kto jak długo lubi ozdabiać. I teraz ja sobie otworzę tą największą bazę. Tych bombeczek trochę mi się nazbierało. Otworzę tą dużą bazę. Ta baza jest tak. I teraz tak, możecie użyć sobie tego osobno, czyli taką bombkę sobie zmediować. Można to skleić, można tu wkleić coś w środek. I dodatkowo tu, poza tym elementem, jeszcze jest element osobny w postaci kółka. I też można go użyć razem albo osobno. Można zrobić na przykład jakąś taką konstrukcję podwójną. Także tutaj jest też masa, masa możliwości. I druga wersja tej samej bombki to jest wersja z taką tabliczką w środku. I też tą tabliczkę właśnie można osobno, tą owalną użyć albo, albo w tym samym projekcie. Także są dwie możliwości, z bombką w środku z kółkiem i z taką owalną tabliczką. Takie nowości się znajdują. Jeżeli chodzi o bazy, aha, jeszcze tu są takie dodatki, tu są choinki i tutaj jest jakiś dings. Ja tego, ale zaraz zobaczę. To jest dla mnie zagadka. Bardzo chciałam to zobaczyć na żywo. Ja bym szczerze mówiąc użyła tego jako stojak, natomiast nie wiem. Nóżki, nóżki, nóżki są dla mnie zagadką. Ale myślę, że to są po prostu nóżki. Choć wygląda to dosyć dziwnie. Pewna nie jestem, do czego służą te małe elementy. Na pewno jak się tylko dowiem, to tutaj, tutaj dam znać. Dobra. Jeżeli chodzi o domki, o bazy, to bazy y, są te kamieniczki, które Wam pokazywałam, małe, są też w wersji większej. I tutaj ta ma tak samo, nawet więcej, dwadzieścia siedem centymetrów.
dwadzieścia dwa i ta ma gdzieś piętnaście. Także są domki, też właśnie można sobie ich użyć nawet też fajnie wszystkich trzech na jednym jakoś projekcie. Można je osobno użyć. To można użyć też fajnie do kartki, bo jest takiej wielkości, się zmieści na kartce typu D L. No i mamy łyżwy. Także jeżeli ktoś lubi jakieś takie fikuśne bazy ozdabiać, to zimowe łyżwy, właśnie nawet nie świąteczne, tylko, tylko zimowe. No i to, co jeszcze Artistiko w tym roku przygotowało z nowości, to jest nowa kolekcja papierów. Teraz ja zabiorę pudełko, żeby to było trochę miejsca, bazy na bok, no i otwieramy, otwieramy. Teraz otworzymy. Kolekcja nazywa się Magical Time. Składa się z sześciu podwójnie dwustronnych arkuszy, czyli każdy arkusz, każda strona jest pojedynczo, arkuszy mamy sześć. Arkusze wielkości dwanaście cali, czyli około trzydzieści i pół na trzydzieści i pół centymetra. No i jest, są również tutaj dodatki do wycinania. Także jest sześć arkuszy plus ten jeden arkusz z dodatkami do wycinania. Opakowane w folijkę, szukamy zapięcia i pyk. Otwieramy. Kolorystyka, powiem Wam na żywo, wygląda troszeczkę inaczej niż na, niż na komputerze. Jest bardzo ciepła, są zielenie, jest pomarańcz, są strony takie bardzo spokojne, delikatne. No i są też strony bardziej ozdobne, zaraz Wam wszystkie pokażę. No i teraz tak, pierwsza strona na pierwszym arkuszu z domkiem. Z domkiem, dosyć dużym domkiem, z kominem, taka bardzo świąteczna. Tu już mi się w oczyma wyobraźni pojawia Mikołaj, który tu wskakuje do środka, z takimi bardzo fajnymi, graficznymi śnieżynkami w odcieniach szarości. Dominuje szarość, jest zieleń, jest troszeczkę czerwon-, czerwonego, bardzo taki ciepły, kojarzy mi się z pierniczkami. Odcień tutaj, tutaj tego arkusza. No i druga strona w takim odcieniu troszeczkę miedzi, z chlapkami, taka zimowa, wygląda jak śnieg, taki lekko ubrudzony. Także arkusz bardziej zdobny i arkusz taki bardziej spokojny, stonowany. To jest pierwszy arkusz. Kolejny z bardzo dużą kompozycją w kształcie yy, wieńca, z pięknymi, fajnymi, śmiesznymi skrzacikami. Yy, no i tutaj też, czy do layoutu, takie arkusze chyba najbardziej do layoutów się nadają, czy do powycinania tych właśnie tutaj nawet elementów i użycia gdzieś na innym projekcie. Bardzo, bardzo taka wesoła. I też tutaj to tło jest właśnie z takim odcieniem pomarańczu, troszeczkę miedzi. No i drugi arkusz, delikatny, taki Zależy kto co lubi. Jeżeli ktoś lubi mieć w jakiś sposób narzuconą kompozycję pracy, no to wybierze tą stronę. A jak ktoś chce więcej zmediować i więcej nałożyć na daną stronę arkusza, to wybierze tą drugą. Na kolejnym arkuszu mamy wianki i tutaj pojawiają nam się również odcienie granatu. I tutaj tak samo wianki można sobie wyciąć i użyć w kartce, albo użyć całego arkusza. No i druga strona, tutaj jakby jest taka tekstura wełny, właśnie też taka spokojniejsza, jednorodna. Także też tutaj każdy sobie wybiera to, co lubi. Kolejny zdobny album, y, arkusz, to jest arkusz numer cztery, w którym są Mikołajki. Czyli tam były krasnoludki, tu są Mikołajki i tu znowu wracamy bardziej do zieleni i do czerwieni. Bardzo delikatne tło. Ten arkusz bardzo mi się podoba. Można na przykład tutaj wstawić sobie zdjęcie. Bardzo niewielka kompozycja i layout będzie gotowy, więc myślę, że ten arkusz będzie na layout. Albo wykorzystam choinkę z bombkami. Fajne, znaczy choinka to jest takie drzewko zimowe, yy, akwarelowe, z latarenką z ptaszkiem, bardzo graficzne, bardzo, bardzo ciekawe. I tutaj też można spokojnie poszaleć i z tego drzewa ciekawe projekty wyczarować. Czegoś takiego jeszcze właśnie nie widziałam na papierach scrapbookingowych, więc na pewno ten arkusz numer cztery jest chyba taki dla mnie najciekawszy, najweselszy i świąteczny. Arkusz numer pięć i znowu oczywiście na jednej stronie będziemy mieli kompozycję taką bardziej bogatą, ciepłą, z kominkiem, yy, pod layout, tak, jeżeli ktoś lubi takie duże, yy, już narzuconą tą kompozycję, bądź strona z ostrokrzewem, z kuleczkami, fajna do kartek, czyli ta strona jest super do kartek i ta strona do kartek z arkusza numer pięć na pewno będzie mi pasowała do dum, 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 do tej drugiej strony od wianków, czyli do tej wełnianej takiej strony. O. Czyli te dwie strony na pewno z tego u mnie kartka świąteczna będzie, czyli arkusz numer pięć i arkusz numer trzy. No i tutaj mamy kolejny arkusz, w którym z jednej strony jest taki wianek, tutaj też można umieścić zdjęcie i zrobić fajny taki bardziej nawet zimowy niż świąteczny layout, ale też kwiatowy. Też to będzie idealny arkusz do kartek czy do layoutów ślubnych. Jeżeli ktoś bierze ślub zimą, to właśnie takie zielenie, kuleczki, to też będzie, będzie super pasowało. No i jest jeszcze ta strona. I myślę, że to jest taka dosyć ciekawa strona. To są, e, można by było powiedzieć, karty do Project Life'a. Tutaj, tutaj są takie kwadratowe elementy. E, I to do kartek też będzie super. Czyli można sobie na przykład wy-, wyciągnąć ten wianuszek, albo wyciąć to takie drzewko. No to drzewko to ja mam inny pomysł, ale, ale jeszcze Wam nie zdradzę. Yy, czy wyciąć właśnie yy, taką ramkę i do projektu, do projektu użyć. Czyli na przykład gdybym korzystała tutaj z tych szarości do kartki, zapewne u mnie to by było tak.
Więc jakoś to ustawimy. Więc jakbym te szarości chciała tutaj użyć, no to tutaj idealnie, czy można wyciąć te cytrynki, te elementy, czy właśnie użyć ich o, w ten sposób. Yy, także, także tutaj można sobie poszaleć. Bardzo fajnie te grafiki są poukładane. Są też właśnie, jeżeli komuś byłoby mało, to są tutaj też te krasnoludki. Także graficznie bardzo, bardzo wesoło. No i jak zwykle najważniejszy arkusz w całej kolekcji dla mnie, bo papiery papierami, tych papierów mm, aż tyle nie zużywam. O, i ten arkusz, który jest pierwszy, też można powycinać sobie z tego elementy i je poużywać. Także tutaj, e, tutaj, tutaj to też jest e, do recyklingu, że tak powiem. No i najważniejszy arkusz, czyli arkusz z dodatkami do wycinania. E, ja uwielbiam dodatki do wycinania i zużywam ich ilości po prostu ogromne. Lubię dlatego, że kupuję sobie taki arkusz do wycinania, wycinam to wszystko na raz, no i później zużywam. I tego naprawdę y, zużyję i mam, że tak powiem, używam danej kolekcji dużo tych elementów. E, no i mogę sobie kupić kolejny jakiś arkusz do wycinania i dalej z niego, y, dalej z niego korzystać. E, w tym arkuszu do wycinania są fajne reniferki, takie białe. E, też będą fajnie wyglądać na kartkach czy na layoutach. Jest dużo elementów w różnych kolorach, także zarówno się pojawia róż, jak i niebieski, oczywiście czerwony, pomarańcz, czyli takie kolory typowo em, świąteczne i nie ograniczają nas. Czyli z tej kolekcji nie powstaną tylko kartki, na przykład, nie wiem, zielono-szare, e, tylko mogą powstać kartki w każdym kolorze, w jakim się Wam podobają, w zależności od tego, jakie dołożycie tutaj do tego dodatki. No i tutaj też są fajne wianuszki do użycia w kartkach. Także jeżeli się na przykład użyje tła szarego, to można dodać trochę pomarańczu i tą kartkę rozweselić. Są kwiatuszki, pierniczki, zwierzątka, bombki, także po prostu hulaj dusza, piekła nie ma. I wszystkie te elementy, jak widzicie, ze sobą super tutaj współpracują. Myślę, że pierwszą inspiracją, jaką zrobię z tej kolekcji, to będzie oczywiście kartka świąteczna. Myślę, że w formacie D L, czyli, czyli troszeczkę wyjdę spoza swojej strefy komfortu, nie kartka kwadratowa, ale D L ka. No i myślę, że już niedługo taki film z tą kartką D L się pojawi. Także bardzo serdecznie Was zapraszam już na moje kolejne świąteczne inspiracje. Na pewno myślę, będzie co oglądać i, i, i mam nadzieję, że się spodobają Wam, spodobał Wam się ten film, że z, zastanowicie się nad zakupem właśnie kolekcji Magical Time. Jest troszeczkę inna, jest bardzo świąteczna. Także tutaj do stworzenia kilku, nawet kilkunastu kartek świątecznych też będzie super. No i fajnie współgra też z tymi dodatkami H D F, czyli spokojnie tutaj można sobie z tych dodatków też do wycinania łączyć te wszystkie kolekcje, choinki, domki i, yy, i ramki i powstaną bardzo fajne Wesołe projekty. Przepraszam Was za mój katar. Leczę od tygodnia zapalenie zatok i jakoś tak średnio mi idzie. E, mam nadzieję, że już niedługo spotkamy się na jakimś live'ie, czy zobaczycie jakiś mój projekt e, i, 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 no i będziecie się inspirować. Także to jest tyle. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba kolekcja Magical Time. Czy ją kupicie, czy jesteście zainteresowani, jak będą wyglądały moje inspiracje z tego, z tej pięknej paczki. Także serdecznie Was zapraszam i pa, pa, pa.